Witam serdecznie, moi drodzy, z tej strony Łukasz M. Nie wiem, czy pamiętacie, ale jakiś tydzień temu prezentowałem Wam przesyłeczkę od Panini, od pani Ewy i Moniki. Dostałem trzy multipaki i dziesięć saszetek. Ja tutaj przygotowałem kilka, żeby tylko przypomnieć. Konkurs polega na tym, że macie pięć meczy, gdzie trzeba obstawić wyniki. Ja będę rozgrywał pojedynek Manchester City kontra Manchester United, to jest jeden. Drugi Real kontra Barcelona. Trzeci Bayern kontra Borussia. Czwarty Juventus kontra Inter i Liverpool kontra Paris Saint-Germain. Więc pod filmem, tym co teraz nagrywam, napiszcie do każdego meczu swój typ, swój wynik, jaki obstawiacie, jakim wynikiem zakończy się mecz karciany. Oczywiście osoby, które poprawnie odpowiedzą, to wtedy będą brały udział w losowaniu. Jeżeli każdy, każdy mecz będzie osobno losowany, czyli osoby, które napiszą swój wynik pod meczem, do, do meczu Manchester City kontra United, później będzie na przykład pięć osób, które poprawnie trafiło wynik, więc z tych pięciu osób będziemy losować nagrody. Ja oczywiście nagrody zdecyduję później spontanicznie na odcinku, gdzie będę robił losowanie, bo mamy trzy multipaki i dziesięć saszetek, czyli po pięć saszetek dla zwycięzcy. Więc dla Was najważniejsza sprawa. pięć meczy i musicie pod tym filmem w komentarzu napisać, oczywiście nie musicie, jak chcecie, napisać swój wynik odnośnie każdego z tych pojedynków. Zobaczymy, ilu osobom uda się trafić poprawny wynik. No i co? Ja już jestem sam ciekawy, jakim wynikiem zakończą się poszczególne meczyki. Zobaczymy. Gdzieś za parę dni nagram odcinek, gdzie rozegram mecze. To będzie jeden tylko odcinek. Wezmę, dajmy na to dwadzieścia saszetek i z tych dwudziestu saszetek będziemy otwierać i do każdego pojedynku, do, do każdego meczyku będziemy karty dokładać. Czyli jeżeli wpadnie Real, no to Real ma punkcik, jeżeli Inter, to Inter. I ostatecznie na koniec filmu zobaczymy, który zespół ile trafił bramek, więc moi drodzy, tak to mniej więcej wygląda. Teraz się tak zastanawiam, bo musicie mniej więcej wiedzieć, ile będzie saszetek na odcinku otwieranych, bo wiadomo, jak będzie dwadzieścia, no to trzeba te wyniki zrobić troszeczkę wyższe. Jeżeli będzie dziesięć, to takie w sumie normalne te wyniki można podawać.
E, co by tutaj zrobić? Myślę, że dwadzieścia to będzie za dużo, bo to wtedy te wyniki mogą być jak w hokeju, po osiem bramek i tak dalej. Więc zróbmy, niech będzie dwanaście saszetek. dwanaście saszetek daję do y, odcinka, gdzie będę je otwierał i będziemy szukać kart tych wszystkich tutaj zespołów. W sumie dziesięć, pięć pojedynków. Tak więc, moi drodzy, oczywiście łapki w górę. Mam nadzieję, że będzie ich dużo. E, tutaj chylę czoła e, pani, do pani Ewy i Moniki za produkty, które po raz kolejny dostałem e, do konkursu dla Was. Ok, moi drodzy, starczy tego, tego gadania. E, macie kilka dni na składanie Waszych typów. Dajmy na to do piątku. pięć w sumie dni, a później nagram odcinek i wrzucimy na kanał. Zobaczymy, ile osób poprawnie trafiło wyniki. Ok, to wszystko. Dzięki za uwagę. Pozdrawiam, trzymajcie się i cześć.